Wiatr we włosach, można powiedzieć, prawda? <laughs> Ale chcę tak nawiązać do włosów, w siwych włosach, do przedwczesnego siwienia, na przykład siwienia w wieku dwudziestu kilku, 30 lat.
W siwych włosach.
Skąd się bierze siwienie włosów? Czy można temu zapobiegać? Czy można leczyć? Czy można spowalniać ten proces? O tym między innymi będziemy rozmawiać z naszym gościem. Dzień dobry, pani Aniu. Anna Mackojć, trycholog.
Zgadza się.
Dzień
Dzień
Dzień dobry.
dobry.
dobry, witam serdecznie.
To w jakim wieku najwcześniej mogą pojawić się siwe włosy?
To zależy tak naprawdę od przyczyny powstawania siwych włosów, bo możemy mówić o genetyce i mówimy o przedwczesnym wtedy siwieniu.
I często się mówi, że jak, nie wiem, mama wcześniej miała siwe włosy, na przykład w wieku tam 30 lat, to prawdopodobnie córka czy dzieci będą również.
Zgadza się. Tak, może się nawet pojawiać już po 20, niektórych parę, kilka siwych włosów. Jeżeli mówimy o znacznie młodszym wieku, czyli na przykład 5-7 lat, wówczas mówimy albo o bardzo destrukcyjnym, silnym stresie, albo może to też na przykład być jakieś znamie choroby autoimmunologicznej, na przykład bielactwa. Więc u tak młodej osoby należy to bardzo szybko diagnozować i sprawdzać, co się w organizmie dzieje.
Dobrze, pani Aniu, ale czym w ogóle jest siwy włos? No, jestem blondynem, jestem brunetem, brunetką, blondynką. I nagle zamienia się włos, czy to wyrasta inny, a tamte wypadły?
Nie, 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 to jest ten sam włos dokładnie.
Nie. Ten sam, który był.
Ten sam, który był, tylko pozbawiony koloru, tak jakby niepomalowany, można powiedzieć.
Okej.
Rodzimy się z takim rezerwuarem, czyli wyobraźmy sobie to taki woreczek, który ma komórki melanocytowe, czyli komórki pigmentu i one nam są dane i zaprogramowane na całe życie. Jeżeli one się wyczerpią, czyli zbyt szybko zużyją, na przykład pod wpływem właśnie zbyt intensywnej genetyki albo zbyt dużego stresu, albo na przykład spowalniamy ich, powiedzmy, powstawanie w wyniku niedoboru witamin, wówczas ten woreczek jest już pusty i nie daje nam pigmentu. I ten włos jest bez koloru wtedy, dlatego jest siwy.
Powiedziała Pani o braku witamin, w związku z tym możemy sobie uzupełnić jakąś witaminę, żeby ta siwizna nie pojawiła się zbyt wcześnie.
I jeśli ona jest w wyniku genetyki, to ona tak czy inaczej się pojawi, ale możemy ją trochę spowalniać własnymi działaniami. Możemy na przykład suplementować, spowalniać siwienie.
Spowalniać genetykę? No, czyli genetykę w tym wypadku. Mówimy o genetyce.
No, genetyki jeszcze nikt nie oszukał, no ale...
Siwienie włosów. No nie, no więc właśnie o to chcę zapytać.
<laughs>
Czyli co, na przykład, nie wiem, suplementując jakieś odpowiednie witaminy, naprawdę możemy ten proces zatrzymać?
Można troszeczkę zatrzymać, nie spowolnić trochę.
Wstrzymać. Mhm.
On i tak, i tak nastąpi, ale na przykład witaminy z grupy B, typu B5, witamina tak zwana pochodna grupy B, czyli B10, kwas aminobenzoesowy, albo na przykład niektóre minerały w naszym organizmie, jak miedź. To są elementy, które pracują razem z procesem powstawania pigmentu. Czyli to, co wcześniej powiedziałam, z tego woreczka wychodzi kropelka pigmentu na nasz włos. I ten proces, który jest wyjściem, jest zaprogramowany przez niektóre właśnie witaminy. Jeśli ich nie mamy, to ten proces się nie odbywa.
No, wypiję szklankę tak, tych witamin i rozumiem, że natychmiast będę kruczoczarny.
Oczywiście nie.
Nie.
To trzeba systematycznie,
No nie.
Systematycznie, jak wszystko.
regularnie.
Czyli co jeść, czego nie jeść, czy ewentualnie jeżeli nie jeść, to czy można suplementować właśnie witaminki?
Można suplementować witaminy. Dobrze jest sprawdzić ich poziom, żeby też nie przedobrzyć z niektórymi witaminami, ale na pewno jeżeli mamy zdrową dietę, czyli generalnie wieprzowina, wołowina, ryby, Łosoś, warzywa, pomidory, awokado. Tam również znajdują się też w pomidorach awokado antyoksydanty, które też będą wpływały na proces melanogenezy, czyli powstawania pigmentu, ponieważ stres wytrąca nam wolne rodniki, a wolne rodniki tak, a wolne rodniki niestety powodują nam utratę pigmentu.
Dochodzimy do klucza. Stres. Czyli nie stresować się, tak? Wtedy nie siwiejemy.
Nie stresować, nie palić, dobrze wysypiać, dobrze zjeść.
Jak jest silny stres, mówi się, czy to jest tylko powiedzenie, że można osiwieć w ciągu jednej nocy.
Można, można i niestety jest to siwienie, które jest już wtedy zupełnie nieodwracalne, bo siwienia na przykład w wyniku chorób niektórych, co wcześniej wspomniałam, bielactwa, są siwieniami, które mogą być odwracalne. Nie muszą, ale mogą. Natomiast w wyniku stresu niestety zostaje z nami taki kolor już do końca życia.
I ja raz w życiu kupiłem szampon, taki zostałem namówiony przez reklamy. Nie zadziałał, nie zadziałał, ale tak wcierałem go, tak wcierałem. Ale włosy jak siwiały, tak siwieją. Czy są jakieś metody, żeby, no poza witaminowe, żeby no wiadomo, nie stresujemy się, odpowiednia dieta, bez używek, czyli taka nuda generalnie. Dobrze. A poza tym, co jeszcze możemy zrobić?
Takie wcierki chodzi ci o to, bo są wcierki na przykład na to, żeby włosy, nie wiem, no, wcierki we włosy, żeby na przykład były, nie wiem, bardziej zdrowe,
Że tak, co, tak wcierasz?
Lepiej rosły.
lepiej odżywione i tak dalej.
O.
Czy takie na siwiznę też są wcierki?
Niestety takich na siwiznę jeszcze nie ma. Mamy nadzieję, że może kiedyś biotechnologia pozwoli na to, aby się pojawiły. Są takie szampony na przykład, które można powiedzieć, że nazywamy je odsiwiaczami. Natomiast one nie działają bezpośrednio głęboko w skórze, tam gdzie mamy ten rezerwuar tych komórek melanocytowych, czyli wszystko albo już nie mamy.
Albo już nie mamy.
One działają na powierzchni, czyli można powiedzieć, że to jest taka tasiemka, która nam oplata włos dookoła.
Mhm.
Troszkę zachowuje się w porównaniu jak farba, można tak to nazwać, ale taka bardzo subtelna i delikatna.
Można też po prostu pokochać włosy, starać się przynajmniej, prawda?
Ale oczywiście przecież siwizna może być piękna.
Bo potrafią być tak piękne, siwe włosy. Był taki piłkarz włoski, Fabrizio Ravanelli.
Tak.
Nazywaliśmy go Srebrny Lis, pamiętam. Tak, genialny piłkarz. On miał 20 kilka lat i też osiwiał.
Warto o nie też dobrze zadbać i będą też na pewno wymagają.
Właśnie wymagają dodatkowej pielęgnacji specjalnej siwe włosy.
Zdecydowanie wymagają dodatkowej pielęgnacji, ponieważ włos siwy jest włosem bardzo delikatnym wbrew pozorom. Pomimo że wydaje nam się gruby i mocny, wcale tak nie jest. Jest pozbawiony pigmentu, jest delikatny, kruchy.
Jak się goli siwy, to inaczej się goli niż czarny. Jest ostrzejszy, tak aż strzela.
To zaprosimy panią do następnego tematu, jak dbać o siwe włosy, bo to jest tak.
Ale to jest od... Tak. A jak są na przykład przemieszane, nie? No bo to wtedy inaczej trzeba działać na te, które jeszcze mają kolor.
Tak, pół głowy jednym szamponem, pół głowy drugim szamponem. No,
To nie jest tak, że na połowie głowy są takie, a na połowie tak.
no przecież wiem.
Są przemieszane. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję serdecznie.